Słuchajcie, mam pewien problem. <laughs> Muszę posprzątać, muszę posprzątać. Jest po prostu strasznie dużo rzeczy tutaj. Jak na to patrzę, to serio tak bardzo mi się nie chce. Ale muszę wstać i to zrobić, bo obiecałam Pedrowi. I mnie zabije, jak wróci. W ogóle on wraca w czwartek, denerwuje mnie. Denerwuje mnie. Wiem, nie no, musi tam być, więc no cóż, ale... Dobra, nieważne, idę sprzątać. Właśnie sprzątam, więc pokażę wam paczki, które znalazłam podczas sprzątania. Perfumy z Valentino ostatnio do mnie przyszły. Takie. I przyszła mi taka paczka ostatnio z jednej firmy. Są to ciuchy, trzy rzeczy, więc pokażę wam je jutro raczej na sobie, bo tak to nie ma sensu za bardzo. Uwaga!
A, zapomniałem.
Bum!
O, dzień dobry.
O, dzień dobry.
Płatki nasze, nowa edycja
Lodowe. Lód. Płatki z lodu. Wykute z lodu mamut tam był jeszcze w lodzie.
Wasze ulubione smaki w nowych zimowych opakowaniach.
z nowymi polaroidami. Proszę bardzo.
Takie. Ja pokazuję bliżej. Od właśnie takie.
Teraz już nie musi mieć parki dziecko dorosły, tylko jeszcze lodowy. To już jest trójka, nie parka.
Wysyłajcie nam foty i kupujcie w Biedronce, moi drodzy, w Biedronce.
I znaleźliśmy je.
Pokaż co tam.